Krzysztof Szypior, witam i zapraszam na wiadomości sportowe. Hokeiści M H Automatyki Stoczniowca dwa tysiące czternaście rozpoczynają batalię o awans. W tym sezonie walka o elitę będzie jednak bardzo krótka. Jej początek już w weekend.
W rozgrywkach pierwszej ligi wystąpią w tym sezonie tylko Automatyka Stoczniowiec i U K H Dębica. Oba zespoły zagrają o awans do najwyższej klasy w serii do czterech zwycięstw. Sezon zakończy się najpóźniej na początku grudnia.
Wszyscy zawodnicy, trenerzy, kibice chcą odbudować klub, który będzie walczył o najwyższe cele w Ekstraklasie i nawet takie decyzje w związku nie są w stanie nam tutaj przeszkodzić.
Lepszy w serii Best of Seven uzyska prawo gry w polskiej hokej lidze i zastąpi najsłabszy zespół na najwyższym szczeblu. W realizacji tego celu mają pomóc zawodnicy, których włodarze zakontraktowali z myślą o bardziej wymagających rozgrywkach.
Teraz już skupiamy się tylko na tym, co mamy do, do osiągnięcia, czyli wygrać cztery mecze jak najszybciej i, i cieszyć się z awansu i przygotowywać się do następnego sezonu.
Zespół do sezonu przygotowuje się pod okiem Walentego Ziętary. Szkoleniowiec zastąpił na ławce Krzysztofa Lemana i Janusza Bochińskiego, którzy zrezygnowali z prowadzenia drużyny pod koniec września.
Ja zrobię wszystko jako trener, żeby w tym krótkim okresie czasu nie zmieniać wielkiej rewolucji robić, ale przynajmniej zwrócić uwagę na pewne szczegóły, jeżeli chodzi o taktykę, o przygotowanie drużyny pod względem y, może nie fizycznym, ale, ale moralnym.
Inauguracja rozgrywek już w ten weekend.
dziesiątego października, najbliższa sobota, godzina siedemnasta, Hala Oliwia. E, pierwsze spotkanie play-off o awans do Ekstraklasy. U K H Dębica, Stoczniowiec M H Automatyka dwa tysiące czternaście, musi się tam być.
Sopockie Stowarzyszenie Kulturystyki i Rekreacji z kolejnymi medalami. Tym razem sopocianki świetnie zaprezentowały się w Turcji w kategorii fitness.
Po raz kolejny przekonaliśmy się o tym głównie za sprawą oglądanej Aleksandry Morawskiej, która w kategorii fitness sięgnęła po tytuł Miss Club Poland. Zawody odbyły się w Turcji, a podopieczna Henryka Hryszkiewicza w pokonanym polu pozostawiła kilkadziesiąt rywalek.
Oceniano całą postać, nie tylko sylwetkę, ale też twarz, wdzięk, urodę.
A tego wszystkiego, jak doskonale widzimy, zawodniczkom S S K I R nie brakuje, podobnie jak medali zdobytych w tym sezonie.
Zdobyłam dwa złote medale tutaj na Mistrzostwach Regionalnych w Żelistrzewie i w Bytowie, srebrny medal na debiutach i brązowy medal na Mistrzostwach Polski.
I tak można by wyliczać bez końca, a dzieje się tak przede wszystkim dzięki ciężkiej pracy, jaką nie tylko dziewczyny, ale i trenerzy wykonują każdego dnia.
Tu się patrzymy. Dobra, stajemy przodem. Jestem zadowolony z, z naszych ostatnich sukcesów, które zdobyła Ola i przywiozła tytuł Miss z Turcji. I nie tylko pokazała, że zdobywamy medale na Mistrzostwach Polski fitness gimnastycznym, fitness sylwetkowym, jak i również fitness bikini. Jest to dla mnie jako trener ogromny sukces i dla całego klubu S S K I R Sopot. Bikini jest tak, że idziesz do przodu, Wstajesz, dopiero na komendę w tym zwrot przechodzisz i idziesz znowu pięć kroków do przodu. I wstajesz.
Mamy przekonanie graniczące z pewnością, że kolejne medale są tylko kwestią czasu. Najbliższa okazja to Mistrzostwa Polski, które w ten weekend rozpoczynają się we Wrocławiu.
Koszykarki basketu po emocjonującym spotkaniu pokonały na wyjeździe M U K S Poznań. Gdynianki wygrały siedemdziesiąt dziewięć do siedemdziesięciu ośmiu po rzucie Tatiany Trojny, która w całym meczu zdobyła dwadzieścia cztery punkty. I teraz to wszystko. Sport także w wieczornym wydaniu Panoramy. Zapraszam i do zobaczenia.